Dzień dobry, Szymon Moszny, a ze mną jest Kacper Bąkiewicz, zawodnik sportów sylwetkowych. Jeśli ćwiczycie w siłowni, zdajcie sobie sprawę z tego, że mięsień, żeby rósł, potrzebuje odpowiedniej ilości bodźca. I teraz ćwiczeń siłowych, które są przeznaczone dla trenowania różnych grup mięśniowych, jest bardzo, bardzo dużo. Jest dwadzieścia ćwiczeń na biceps, trzydzieści ćwiczeń na klatkę. I teraz warto byłoby zastanowić się, czy te wszystkie ćwiczenia faktycznie warto jest robić, a może istnieje tylko jedno ćwiczenie, które mogłoby w sposób skuteczny przetrenować całą grupę mięśniową w taki sposób, żeby ona cała mogła rosnąć. Istnieją takie teorie, które mówią o tym, że mięsień to jest jedna struktura, która ma jedną funkcję i wystarczy wykonywać jedno ćwiczenie i że po to, żeby przetrenować cały ten mięsień, po też to, żeby ten mięsień mógł rosnąć. Czasami takie co, taka teoria będzie miała zastosowanie, ale w znacznej większości wypadków niestety nie. Teraz dla przykładu, jeśli mamy mięsień piersiowy większy, z jednej strony można by mówić, że to jest mięsień, którego główną funkcją jest wykonywanie tak zwanego przywiedzenia horyzontalnego, czyli zbliżenie ramienia do tułowia. Ewentualnie mięsień piersiowy większy współdziała też w rotacji wewnętrznej i zgina ramię, współdziałając w tym ruchu razem z mięśniem naramiennym. Może tutaj trochę, trochę do przodu. Tylko i niektórzy twierdzą, że wystarczy wykonywać jedno ćwiczenie, jakim jest na przykład wyciskanie sztangi leżąc na ławce poziomej, po to, żeby zaangażować cały mięsień. Natomiast warto byłoby spojrzeć na ciało człowieka pod względem anatomii. I teraz sam mięsień piersiowy większy ma trzy części. Na samej górze znajduje się część górna klatki piersiowej, czyli część obojczykowa. Ona przyczepia się do obojczyka i prowadzi włókna tutaj najpierw poziomo. Ops. Nie boli? Prowadzi włókna poziomo i później schodzi w dół i przyczepia się do grzebienia guzka większego kości ramiennej. I teraz, biorąc pod uwagę to, że mięsień pracując się kurczy, to żeby zaangażować tą główną, górną część klatki piersiowej, trzeba byłoby pracować w tym kierunku, czyli albo zbliżać ramię do y, ciała, albo działać w tym kierunku. W każdym razie górna część klatki piersiowej będzie pracowała wtedy, kiedy ta część mięśnia piersiowego zbliży się do tej części mięśnia piersiowego. Teraz od części środkowej jest oddzielona tak zwaną bruzdą międzypiersiową, która znajduje się mniej więcej w tym miejscu. I od tej pory zaczyna się środkowa część mięśnia piersiowego większego, czyli część mostkowo-żebrowa. Ona przyczepia się do chrząstek od drugiego do piątego żebra i tutaj włókna są prowadzone mniej więcej poziomo i też przyczepiają się do tego samego e, punktu, czyli do grzebienia guzka większego kości ramiennej. Na, do, na samym dole natomiast znajduje się część brzuszna i to jest część mięśnia, która przyczepia się do blaszki ym, pochewki mięśnia prostego brzucha i prowadzi włókna mniej więcej w tym kierunku.
Hops. W związku z czym, żeby zaangażować dolną część mięśnia piersiowego większego, znowu trzeba pracować w tym kierunku. Czyli teraz część górna będzie pracowała wtedy, kiedy ramię będzie przywodzone do, do tułowia od dołu, lekko do góry. Wtedy faktycznie najwięcej napięcia mechanicznego znajdzie się w górnej części klatki piersiowej. Część środkowa będzie angażowana wtedy, kiedy ciało będzie przy, kiedy ramię będzie przywodzone pod kątem prostym. Natomiast część brzuszna, ponieważ ta dolna część prowadzi włókna nieco do góry, będzie najlepiej pracowała, kiedy ramię przywodzicie z tej pozycji do tułowia w tej pozycji. Mięsień piersiowy większy to jest taki sztampowy mięsień, który pokazuje, że mięsień nie ma jednej budowy. Jeśli chcecie wytrenować każdą jego część, warto spojrzeć w głąb tego, jak prowadzone są włókna od jednego przyczepu do drugiego, od przyczepu początkowego do przyczepu końcowego. I dopiero takie spojrzenie na ciało pod kątem anatomicznym pozwoli Wam na takie dobranie ćwiczeń, które zaangażują bardziej albo górę klatki, albo środkową część klatki, albo dolną część klatki. Jeśli ktoś mówi, że nie ma góry, albo środka, albo dołu, no to nie wiem, prawdopodobnie studiował inną anatomię. Świetnym przykładem jest też mięsień naramienny. Mięsień naramienny, już Cię nie będę może aż tak rysować, mięsień naramienny też ma trzy części. I teraz jest część przednia, która biegnie też od obojczyka w dół do guzowatości naramiennej, kości ramiennej. I ta część wykonuje przede wszystkim zgięcia e, ramienia w stawie ramiennym. Część środkowa biegnie sobie w bok i ta część mięśnia będzie wykonywała przede wszystkim odwodzenia. I teraz jeśli mięsień wykonuje odwodzenie, faktycznie pewna część napięcia będzie pokazywała się w przedniej części mięśnia naramiennego, ale to jest tylko część napięcia. Jeśli chcecie rozwijać przednią część, trzeba wykonać takie ćwiczenie, które skróci przyczep początkowy i końcowy w tym tutaj przednim układzie włókien. Jeśli będziecie chcieli rozwijać środkową część, znajdujecie na to inne ćwiczenie. Jeśli będziecie chcieli rozwijać tylną część, to tylna część leży bardzo poziomo, w związku z czym będziecie wykonywać inne ćwiczenia. I teraz, jeśli przednia część mięśnia naramiennego zgina ramię, a tylna część mięśnia naramiennego odwodzi horyzontalnie, to znaczy, że ten mięsień sam dla siebie jest, jest antagonistą. W układzie nerwowym jest coś takiego, jest taki odruch, który rozluźnia mięśnie leżące po drugiej stronie. Czyli jeśli ja tutaj daję napięcie na przednią część mięśnia naramiennego i wykonuję ruch w kierunku zgięcia, to układ nerwowy automatycznie rozluźnia tylną część mięśnia naramiennego, żeby ta nie przeszkadzała. I odwrotnie, jeśli chcę wykonać ruch w kierunku, w kierunku zaangażowania tylnej części tylnego aktora mięśni naramiennych, ciało rozluźnia przednią część mięśnia naramiennego. W związku z czym nie jest możliwe znalezienie ćwiczenia, które będzie rozwijało cały mięsień naramienny, dlatego że to jest mięsień, który należałoby rozpatrywać no, minimum w trzech częściach, a faktycznie jest tak, że W biomechanice rozróżnia się nawet sześć części mięśnia naramiennego. W związku z czym, jeśli planujecie znaleźć jedno ćwiczenie, które w idealny sposób rozwinie Wam całą grupę mięśniową, no to niestety nie istnieją takie ćwiczenia. Jeśli chcecie, żeby Wasze ciało rozwijało się w sposób harmonijny, symetryczny, trzeba dobrać ćwiczenia w taki sposób, żeby zaangażować włókna leżące pomiędzy przyczepami początkowymi i końcowymi, dokładnie tej części mięśnia, którą chcecie rozwinąć. Nie wykonywać tylko wyłącznie jedno ćwiczenie na daną grupę mięśniową. Jeśli ten materiał Wam się podobał, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, żeby dostawać informacje o nowych filmach, a my razem z Kacprem zapraszamy Was do oglądania następnego odcinka.